Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, dlaczego Bóg postanowił zniszczyć cały świat potopem? Dlaczego tak drastyczny środek? Odpowiedź tkwi w tajemnicy, która przez wieki była ukrywana przed ludzkością. Dziś odkryjemy prawdę o gigantach sprzed potopu i ich walce przeciwko samemu Bogu. W Księdze Rodzaju czytamy: synowie bożcy zobaczyli córki ludzkie, że były piękne i brali je sobie za żony, które chcieli. Te słowa skrywają jeden z największych sekretów Biblii. Kim byli ci synowie bożcy? Jakie było ich prawdziwe pochodzenie? Starożytne teksty apokryficzne, szczególnie Księga Henocha, odkrywają przed nami szokującą prawdę. Ci synowie bożcy to upadłe anioły, zwane strażnikami, którzy zbuntowali się przeciwko Bogu i zstąpili na ziemię. Ich przywódcą był Semiaza, a wśród nich znajdowali się Azazel, Armaros, Barakijal i wielu innych. Każdy z nich miał określoną misję – nauczyć ludzkość zakazanych sztuk. Azazel nauczył ludzi wytwarzania broni, ozdób i kosmowania się. Semiaza przekazał zaklęcia i cięcie korzeni. Armaros uczył rozwiązywania uroków, a Barakijal astrologii. Te nauki, które dziś mogą wydawać się niewinne, w tamtych czasach były bezpośrednim buntem przeciwko porządkowi ustanowionemu przez Boga. Ale prawdziwa katastrofa miała dopiero nadejść. Związki między upadłymi aniołami a córkami ludzkimi wydały na świat potomstwo, Nefilim, gigantów o nadprzyrodzonej sile i okrutności. Te istoty nie były zwykłymi ludźmi. Miały wzrost od trzech do dziewięciu metrów, posiadały niewiarygodną siłę i były głodne destrukcji. Księga Henocha opisuje ich jako istoty, które pożerały wszystko, co wyprodukowali ludzie, a gdy to się skończyło, zwróciły się przeciwko ludziom i zaczęły ich pożerać. Giganci stali się przekleństwem ziemi, siląc terror w sercach wszystkich żywych istot. Ich obecność na ziemi zakłóciła naturalny porządek stworzenia. Zwierzęta zaczęły się mieszać między sobą, tworząc hybrydy i potwory. Ziemia została splamiona krwią niewinnych. Przemoc stała się codziennością, a sprawiedliwość została wymazana ze świata. Bóg, widząc to zniszczenie, postanowił interweniować. Wysłał archanioła Michała, Gabriela, Rafaela i Uriela, aby ukrócili tę bezbożność. Upadli, aniołowie zostali związani w ciemnych otchłaniach ziemi, gdzie oczekują sądu ostatecznego. Ale giganci wciąż żyli. Ich obecność na ziemi była żywym przypomnieniem buntu przeciwko Bogu. Każdy dzień ich istnienia był obrazą dla Stwórcy. Dlatego też Bóg postanowił o potopie, nie z gniewu, ale z konieczności oczyszczenia świata z tej korupcji.
Noe otrzymał polecenie budowy arki nieprzypadkowo. Był jedynym człowiekiem, którego linia genetyczna nie została skażona przez Nefilim. Jego rodowód był czysty, nieskalany przez upadłe anioły. To dlatego Biblia mówi, że Noe był doskonały w swoich pokoleniach. Czy rozumiesz już prawdę? Potop nie był karą za zwykłe grzechy ludzkości. Był koniecznym aktem oczyszczenia świata z hybrydalnych istot, które zagrażały samemu planowi zbawienia. Gdyby linia genetyczna ludzkości została całkowicie skażona, niemożliwe byłoby przyjście Mesjasza. Ale historia gigantów nie kończy się na potopie. To, co wydarzyło się dalej, jest jeszcze bardziej niepokojące i objawia prawdziwy zakres ich walki przeciwko Bogu. Kiedy wody potopu opadły, wydawało się, że zagrożenie minęło na zawsze. Jednak starożytne teksty mówią nam coś zupełnie innego. Księga Henocha opisuje, że dusze gigantów, zwane złymi duchami, nie mogły odejść do miejsca odpoczynku jak zwykłe ludzkie dusze. Były skazane na błądzenie po ziemi aż do dnia sądu. Te duchy stały się demonami, które do dziś nękają ludzkość, szukając ciał do opętania. Henoch pisze: a teraz giganci, którzy powstali z duchów i ciała, będą nazywani złymi duchami na ziemi i na ziemi będzie ich mieszkanie. Złe duchy wyszły z ich ciał, ponieważ powstały z ludzi i ze świętych strażników, ich początek i pierwsze pochodzenie będzie z duchów. To odkrycie zmienia wszystko, co myśleliśmy o wojnie duchowej. Demony nie są abstrakcyjnymi siłami zła, to dosłownie dusze gigantów, które walczyły przeciwko Bogu przed potopem. Ich nienawiść do ludzkości jest osobista i głęboko zakorzeniona w historii. Ale czy wszystkie linie gigantów zostały zniszczone przez potop? Biblia daje nam szokującą odpowiedź. W liczbach trzynaście trzydzieści trzy czytamy o zwiadowcach, którzy mówią: tam też widzieliśmy gigantów, synów Anaka z rodu gigantów, byliśmy w naszych oczach jak szarańcza, a tak też byliśmy w ich oczach. Jak to możliwe? Niektórzy uczeni biblijni sugerują, że żona jednego z synów Noego mogła mieć geny Nefilim. Inni wskazują na możliwość ponownej infiltracji przez upadłe anioły po potopie. Niezależnie od wyjaśnienia, fakt pozostaje niepodważalny. Giganci powrócili. Goliat z Gat nie był wyjątkiem. Biblia wymienia całe klany gigantów. Anakim, Refaim, Emim, Zamzummim. Każdy z tych ludów stanowił bezpośrednie zagrożenie dla planu Bożego dotyczącego ziemi obiecanej. Dlaczego Bóg nakazał Izraelitom całkowite wyniszczenie tych ludów? Odpowiedź jest przerażająco prosta. Nie byli w pełni ludźmi. Król Og z Baszanu miał łoże żelazne długie na dziewięć łokci i szerokie na cztery łokcie, około cztery metrów długości.
Jego siła była legenda, a jego opór przeciwko Izraelowi był nie tylko polityczny, ale duchowy. Reprezentował kontynuację buntu sprzed potopu. Starożytne źródła pozabiblijne potwierdzają istnienie gigantów na całym świecie. Józef Flawiusz pisze o ich ogromnych kościach znajdowanych w jego czasach. Starożytni historycy jak Herodot, Pliniusz i inni opisują spotkania z istotami nadprzyrodzonego wzrostu i siły. Archeolodzy wciąż znajdują szkielety o niezwykłych rozmiarach. W tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym piątym roku w Ameryce Południowej odkryto szkielety o wzroście ponad trzy metrów. W różnych częściach świata znajdowane są czaszki o wydłużonym kształcie i podwójnej objętości normalnej ludzkiej czaszki. Ale prawdziwa walka gigantów przeciwko Bogu nie ograniczała się do fizycznej destrukcji. Ich prawdziwym celem było zepsucie ludzkiej natury, uniemożliwienie przyjścia Mesjasza i ostateczne przejęcie władzy nad ziemią. Każdy akt przemocy, każda perweria, każde odstępstwo od Bożego prawa było częścią większego planu. Analizując genealogie biblijne, widać wyraźną walkę między potomstwem niewiasty a potomstwem węża. Linia Seta pozostawała czysta, podczas gdy linia Kaina mieszała się z Nefilim. Ta walka genetyczna była dosłownie walką o przyszłość ludzkości. Giganci nie walczyli tylko mieczem i włócznią. Ich prawdziwą bronią była korupcja. Nauczyli ludzi magii, wróżbiarstwa, alchemii, astrologii i innych zakazanych sztuk. Te praktyki nie były niewinnymi formami wiedzy, były metodami komunikacji z upadłymi aniołami i otwarcia portali dla sił ciemności. Czy rozumiesz już prawdziwą naturę tego konfliktu? To nie była walka między różnymi plemionami czy narodami. To była dosłownie wojna między niebem a piekłem, toczona na ziemi, z ludzkością jako główną nagrodą. Prawdziwy horror zaczyna się, gdy zdamy sobie sprawę, że technologie i wiedza przekazane przez upadłe anioły nie zniknęły z powierzchni ziemi. Zostały zachowane i przekazywane przez sekretne linie inicjacyjne na przestrzeni tysiącleci. To, co nazywamy dziś okultyzmem, jest w rzeczywistości kontynuacją nauk strażników sprzed potopu. Azazel, który nauczył ludzi sztuki wojennej i kosmowania, stał się prototypem wszystkich późniejszych bóstw wojny i piękna. Jego wpływ możemy odnaleźć w kulcie Marsa, Afrodity, a nawet współczesnej obsesji na punkcie przemocy i powierzchownej urody.
Czy to przypadek, że nasza cywilizacja tak bardzo przypomina czasy sprzed potopu? Semiaza, nauczający zaklęć i magii, stał się źródłem wszystkich systemów okultycznych. Od babilońskich misterów po współczesne loże masońskie, wszędzie znajdziemy ślady jego nauk. Tajne towarzystwa nie są wynalazkiem nowożytności. To kontynuacja starożytnych szkół misterów, które zachowywały zakazaną wiedzę strażników. Barakiel, mistrz astrologii, wpłynął na wszystkie późniejsze systemy wróżbiarstwa. Od horoskopu codziennego po skomplikowane systemy numerologii, wszystko to ma swoje korzenie w nauce tego upadłego anioła. Nie jest przypadkiem, że Biblia tak ostro potępia astrologię. To nie przesąd, to dosłownie komunikacja z siłami ciemności. Ale najbardziej niepokojące jest to, że linie genetyczne gigantów mogły przetrwać w ukryciu. Starożytne teksty mówią o potomstwie węża, które będzie walczyło z potomstwem niewiasty aż do końca czasów. Czy możliwe jest, że niektóre z wpływowych rodzin na świecie noszą w sobie geny Nefilim? Księga Henocha opisuje, jak giganci przed śmiercią przekazali swoją wiedzę wybranym ludziom. Te linie inicjacyjne zostały starannie zachowane i przekazywane z pokolenia na pokolenie. Wielkie cywilizacje starożytności, Egipt, Babilon, Grecja, wszystkie miały swoje tajne kolegia, które głosiły się spadkobiercami przedpotopowej mądrości. Piramidy Egiptu, Stonehenge, megalityczne struktury na całym świecie, czy to możliwe, że zostały zbudowane przy użyciu technologii przekazanych przez strażników? Matematyczna precyzja tych budowli, niemożliwa do osiągnięcia nawet współczesnymi metodami, sugeruje nadprzyrodzone źródło wiedzy. Starożytne teksty sumeryjskie mówią o Anunnaki, istotach z nieba na ziemię zstępujących. Egipskie hieroglify przedstawiają bogów o nadludzkim wzroście. Indyjskie Wedy opisują rakszasów, gigantycznych demonów walczących z ludzkością. Wszystkie te tradycje mają wspólny rdzeń, pamięć o gigantach sprzed potopu. Ale prawdziwa walka toczy się na poziomie duchowym. Dusze gigantów, uwięzione na ziemi jako demony, nieustannie dążą do odzyskania fizycznej formy. Opętania, fenomeny paranormalne, pojawienia się U F O – wszystko to może być przejawami tej samej duchowej rzeczywistości, którą starożytni nazywali aktywnością Nefilim.
Współczesne odkrycia genetyczne otwierają nowe, niepokojące możliwości. Czy próby klonowania, inżynierii genetycznej i tworzenia hybryd człowiek-zwierzę nie są próbą odtworzenia przedpotopowych eksperymentów? Czy naukowcy, sami tego nie wiedząc, nie podążają ścieżką wytyczoną przez strażników tysiące lat temu? Jezus ostrzegał, że ostatnie dni będą jak za czasów Noego. Co dokładnie miał na myśli? Czy mówił tylko o moralnym upadku, czy o dosłownym powrocie warunków sprzed potopu, włączając w to powrót gigantów? Księga Objawienia mówi o czasach, gdy otworzą się studnie otchłani i wyjdą z nich istoty podobne do szarańczy z twarzami ludzkimi. Czy to metafora, czy dosłowny opis uwolnienia uwięzionych duchów gigantów? Prorok Daniel wspomina o mieszaniu się nasienia ludzkiego z nasieniem innych w czasach ostatecznych. Starożytne proroctwa mówią, że w czasach końcowych Nefilim powrócą. Niektóre interpretacje sugerują, że powrót ten już się rozpoczął. Niezwykły wzrost średniego wzrostu ludzi w ostatnim stuleciu, pojawianie się ludzi o niezwykłych zdolnościach fizycznych, a nawet fenomen dzieci indygo, czy to wszystko może być oznakami genetycznej infiltracji? Walka gigantów przeciwko Bogu nigdy się nie skończyła. Po prostu przeniosła się na inne pole bitwy. Zamiast otwartej konfrontacji mamy teraz subtelną korupcję. Zamiast fizycznej destrukcji mamy duchowe zniewolenie. Ale cel pozostaje ten sam – zniszczenie ludzkości i udaremnienie Bożego planu zbawienia. Prawdziwe znaczenie walki gigantów przeciwko Bogu objawia się w pełni, gdy zrozumiemy, że nie była to walka o terytorium czy dominację. Była to walka o sam fundament rzeczywistości, o to, kto będzie kontrolował przyszłość stworzenia i czy plan zbawienia ludzkości może zostać zrealizowany. Upadłe anioły wiedziały o mesjańskim proroctwie z Księgi Rodzaju trzy piętnaście, gdzie Bóg mówi do węża: i wprowadzę nieprzyjaźń między tobą a niewiastą, między twoim potomstwem a jej potomstwem. Ono zmiażdży ci głowę, a ty ukąsisz je w piętę. To proroctwo zapowiadało przyjście Zbawiciela przez linię ludzką. Strategią szatana było skażenie tej linii genetycznej. Dlatego też inwazja strażników nie była przypadkowa. Był to precyzyjnie zaplanowany atak na integralność gatunku ludzkiego. Jeśli cała ludzkość zostałaby genetycznie skażona przez hybrydyzację z aniołami, niemożliwe stałoby się narodzenie się prawdziwie ludzkiego Mesjasza. Księga Henocha ujawnia przerażający szczegół.
Giganci nie tylko zabijali i pożerali ludzi, ale także siebie nawzajem. Ich naturalna agresja nie znała granic. Były to istoty stworzone do destrukcji, niezdolne do konstruktywnej działalności. Każdy dzień ich istnienia przybliżał świat do całkowitego chaosu, ale ich prawdziwa broń była znacznie subtelniejsza niż brutalna siła. Giganci i ich ojcowie strażnicy nauczyli ludzi sztuki magicznej, która pozwalała na komunikację ze światem duchów. Te praktyki otwierały portale dla kolejnych upadłych aniołów, tworząc spiralę korupcji, którą coraz trudniej było zatrzymać. Starożytne teksty opisują przedpotopowy świat jako miejsce, gdzie granica między światem fizycznym a duchowym była niemal nieistotna. Ludzie regularnie komunikowali się z istotami z innych wymiarów, praktykując nekromancję, wróżbiarstwo i inne formy okultyzmu. To nie była religia w naszym rozumieniu, to była dosłowna współpraca z siłami ciemności. Technologia przekazana przez strażników wykraczała daleko poza wytwarzanie broni czy ozdób. Niektóre apokryficzne teksty sugerują, że przedpotopowa cywilizacja osiągnęła poziom technologiczny porównywalny z naszym, a może nawet go przewyższający. Megalityczne struktury na całym świecie mogą być pozostałościami tej zaawansowanej kultury. Dlaczego Bóg nie interweniował wcześniej? Odpowiedź leży w naturze wolnej woli. Nawet aniołowie posiadali swobodę wyboru, a ich bunt był świadomą decyzją. Bóg pozwolił na rozwinięcie się konsekwencji tego wyboru, aby cały wszechświat mógł zobaczyć, dokąd prowadzi odstępstwo od jego porządku. Potop nie był aktem zemsty, ale aktem miłosierdzia. Gdyby korupcja rozwijała się dalej, ludzkość mogłaby zostać całkowicie zniszczona duchowo i fizycznie. Oczyszczenie świata przez wodę było konieczne dla zachowania możliwości zbawienia. Noe nie został wybrany przypadkowo. Jego linia genetyczna była nieskalana, ale ważniejsze było to, że zachował czystość duchową w świecie totalnej korupcji. Był sprawiedliwy w swoim pokoleniu, nie tylko moralnie nienaganny, ale także genetycznie czysty. Po potopie strategia sił ciemności musiała się zmienić. Skoro masowa hybrydyzacja była niemożliwa, upadłe anioły skoncentrowały się na tworzeniu lokalnych ognisk oporu. Ludy gigantów w Kanaanie nie były przypadkiem. Były strategicznie rozmieszczone, aby uniemożliwić Izraelitom zajęcie ziemi obiecanej. Dlaczego akurat Kanaan? Ponieważ przez tę ziemię miała przejść linia mesjańska. To tam miał się narodzić Abraham, Dawid, a ostatecznie sam Mesjasz. Każdy gigant w Kanaanie był żywą przeszkodą dla realizacji Bożego planu zbawienia.
Dlatego też polecenia Boże dotyczące totalnego wyniszczenia tych ludów nie były aktem okrucieństwa, ale koniecznością duchową. Nie można było pozwolić na dalsze mieszanie się linii genetycznych, ani na kontynuację praktyk okultycznych, które otwierały drzwi dla kolejnej inwazji sił ciemności. Walka Dawida z Goliatem nabiera nowego znaczenia w tym kontekście. Nie była to po prostu bitwa między małym chłopcem a wielkim wojownikiem. Było to starcie między przedstawicielem czystej linii ludzkiej a ostatnim z wielkich gigantów. Dawid reprezentował obietnicę mesjańską, podczas gdy Goliat był żywym symbolem buntu przeciwko Bogu. Zwycięstwo Dawida nie było dziełem przypadku, ani tylko odwagi. Było to duchowe zwycięstwo nad siłami, które od początku świata próbowały udaremnić Boży plan. Kamień z procy był tylko narzędziem. Prawdziwą siłą była wiara w Boga Izraela i świadomość walki toczącej się na kosmiczną skalę. Ostateczna prawda o walce gigantów przeciwko Bogu objawia się w pełni dopiero w kontekście końca czasów. To, co działo się przed potopem, stanowi profetyczny obraz tego, co ma nadejść. Jezus nie bez powodu ostrzegał: i jak było za dni Noego, tak będzie w dniach Syna Człowieczego. Współczesna nauka, sama tego nie wiedząc, powtarza błędy przedpotopowej cywilizacji. Eksperymenty genetyczne, próby tworzenia hybryd, badania nad przedłużaniem życia – wszystko to przypomina zakazane nauki przekazane przez strażników. Czy możliwe, że współczesne odkrycia są w rzeczywistości odzyskiwaniem starożytnej, zakazanej wiedzy? Fenomen U F O i spotkań z istotami pozaziemskimi może mieć zupełnie inne wyjaśnienie niż to, które proponuje popularna kultura. Czy te obcy nie są przypadkiem tymi samymi upadłymi aniołami, które kiedyś zstąpiły na górę Hermon? Ich zainteresowanie genetyką ludzką, eksperymenty nad porwanymi osobami, próby hybrydyzacji – wszystko to brzmi znajomo w kontekście starożytnych tekstów. Księga Henocha przepowiada, że w czasach końcowych dusze gigantów zostaną uwolnione z więzień podziemnych. Rosnąca aktywność demoniczna na świecie, wzrost popularności okultyzmu, nawet pozornie niewinne praktyki jak horoskopy czy medytacja transcendentalna, wszystko to może być przejawem tego duchowego uwolnienia, ale prawdziwa bitwa toczy się na poziomie znacznie głębszym niż fizyczne manifestacje. Chodzi o same fundamenty rzeczywistości.
Siły ciemności próbują przekonać ludzkość, że nie istnieje obiektywna prawda, że moralność jest względna, że człowiek może sam stanowić o dobru i złu. To dokładnie ta sama kłamstwo, które wąż powiedział Ewie: będziecie jak Bóg. Współczesne ideologie, które negują istnienie płci, rodziny, a nawet podstawowych kategorii ludzkiej natury, mogą być kontynuacją przedpotopowej korupcji. Celem nie jest po prostu destrukcja społeczeństwa, ale destrukcja samej koncepcji tego, co znaczy być człowiekiem stworzonym na obraz Boga. Czy globalna elita, która promuje tę ideologię, działa świadomie czy nieświadomie? Czy możliwe, że niektórzy z jej członków są rzeczywiście potomkami linii gigantów, niosącymi w sobie zarówno geny, jak i duchową nienawiść do Bożego porządku? Starożytne teksty sugerują, że linia potomstwa węża będzie aktywna aż do końca świata. Próby stworzenia sztucznej inteligencji, która przewyższyłaby ludzką, również mogą mieć duchowy wymiar. Czy nie jest to próbą stworzenia nowego rodzaju strażników, istot inteligentnych, ale pozbawionych duszy i zdolności do prawdziwej miłości? Czy technologia nie stanie się nowym narzędziem opresji, podobnie jak zakazane sztuki nauczane przez upadłe anioły? Ale historia ma także swoją jasną stronę. Tak jak Noe zachował czystość w skażonym świecie, tak i dziś istnieją linie wiernych, które zachowują prawdę Bożą. Cerkiew, prawdziwi wierzący na całym świecie stanowią duchową arkę, która przeniesie ludzkość przez nadchodzące czasy próby. Ostateczne zwycięstwo nie należy do gigantów ani do ich duchowych potomków. Księga Objawienia jasno przepowiada, że Chrystus przyjdzie ponownie, tym razem nie jako cierpiący baranek, ale jako Król Królów i Pan Panów. Wtedy wszystkie siły ciemności, które przez tysiąclecia walczyły przeciwko Bogu, zostaną ostatecznie pokonane. Walka gigantów przeciwko Bogu nie była tylko starożytną historią. To kosmiczny konflikt, który trwa do dziś i będzie trwał aż do końca świata. Każdy z nas jest uczestnikiem tej walki, czy tego chce, czy nie. Każdy wybór moralny, każda decyzja duchowa ma znaczenie w kontekście tego wielkiego konfliktu. Prawda o gigantach sprzed potopu zmienia nasze rozumienie historii, teraźniejszości i przyszłości. Nie jesteśmy przypadkowymi produktami ewolucji na zagubionej planecie. Jesteśmy uczestnikami wielkiej kosmicznej dramy, w której stawką jest przyszłość całego stworzenia. Czy jesteś gotowy stanąć po właściwej stronie w tej walce? Czy rozumiesz już, dlaczego prawda o gigantach była przez wieki ukrywana? Wiedza ta nakłada odpowiedzialność. Ci, którzy poznali prawdę, nie mogą już udawać, że walka nie istnieje.
Wej został podniesiony. Poznałeś prawdę, która przez stulecia była ukrywana. Ale pamiętaj, poznanie to pierwszy krok. Działanie to to, co przekształca przeznaczenie. Jaki będzie twój wybór? Wiedza z dzisiaj to klucz do jutra. Użyj jej, aby oświetlić swoją ścieżkę. Albo zobacz, jak gaśnie w cieniach bezczynności.